Wszyscy doskonale znacie ten skład, jednak parę dni temu wyglądał on zdecydowanie inaczej. Na bramkę kupiłem Arona Ramsdale'a, na prawej stronie obrony znalazł się Kieran Trippier. Środek pomocy pomógł zabezpieczać mi Khéphren Thuram, a na prawym skrzydle znalazł się on, Bukayo Saka. Karta, którą udało mi się strzelić między innymi tę naprawdę fenomenalną bramkę i karta, dzięki której wbiłem swoją najgorszą rangę, nie, nie tyle w tej Fifie, od, od, od czasu FUT Champions. I powiem tak, zacząłem grać, miałem bilans cztery cztery, dla mnie normalny. No a skończyłem z bilansem, który pozwolił mi otworzyć takie nagrody za FUT Champions i dzięki temu w moim klubie co najwyżej mogę przywitać teraz czerwonego Arona Ramsdale'a. Poza tym, że w sumie się cieszę, bo go lubię, no to kurczę nie pasuje mi do składu. A poza tym ten weekend pozostawił u mnie drobny niesmak, dlatego tamtych panów się pozbyłem, a Thuram jest jedyną kartą, którą na razie zostawiam sobie w drużynie. Ale spokojnie, to nie jest tak, że wiecie, FUT Champions zepsułem, to zepsułem content na dzisiaj, ponieważ otworzymy sobie między innymi paczkę z ikoną, paczkę z gwarantowanym totsem, a także już teraz odbieramy pik z kartą Hero i mam nadzieję, że będzie to dobry nabytek dla mojej drużyny. Swoją drogą, to jest duplikat, bo tego ziomeczka trafiłem na Emirates Stadium. Miłe, fajne i przyjemne, bo byłem na Emirates Stadium, ale teraz już jestem u siebie i, i co ja mam z tym zrobić? Ale spokojnie, z optymizmem mimo wszystko patrzę na dzisiejszy materiał, ponieważ w sklepie, jak widzicie, cała masa przeróżnych paczek. Te oczywiście e, są dosyć słabe, ale poza tym mam parę mocarnych sztuk, na przykład tą dziesięć razy osiemdziesiąt pięć. No i bardzo dużo tych, gdzie mamy ośmiu piłkarzy Premier League, zatem liczę, że dziś dopisze mi szczęście, że zobaczę naprawdę solidne trafienia z Ligi Angielskiej i mam nadzieję, że wam też w paczkach dobrze posypie. Zresztą wiem, że dobrze sypie, kiedy lajkujecie, kiedy subskrybujecie, bo to jest taka metoda, która po prostu oddaje. Już chyba wszyscy o tym wiemy, a jeżeli chcesz się przekonać, to zostaw lajka, zasubskrybuj kanał, a potem się podziel tym, że trafiłeś niesamowitą kartę, bo, bo to, no zobacz, na przykład takie komentarze to jest po prostu norma. Już nie mówiąc o tego typu albo tego typu komentarzach, naprawdę. Ja widzę, że to oddaje. To wiecie, niektórzy mówią, że to są plotki, niektórzy mówią, że to jest takie gadanie. Ja dobrze wiem, że nie. Aczkolwiek dobrze wiem, że dzisiaj dużo piłkarzy z Quicksellujemy, no ale jak się robi tyle tych rozbudów, no to tak się to musi skończyć, że duplikaty będą płonąć. Ale liczę, że w dobrym celu, w celu niebieskiej karty. Ale na nią jeszcze chwilę muszę poczekać. Tak naprawdę zastanawiam się, którego z tych toców najmocniej chciałbym zobaczyć w swojej drużynie, ale dopóki to nie będzie Aaron Ramsdale, to ja naprawdę będę zadowolony. Jest to Ruben Neves, więc nie jestem. Ale tutaj może będzie lepiej, bo chyba mamy wo- Nie, nie może być walkout z Argentyny.
W lidze angielskiej. Koza, o czym ty mówisz, chłopie? Okej, ale tu walkout mamy na pewno. No i będzie to nikt inny jak Bernardo Silva. Niestety, nie w wersji T O T S, e, no bo tamta była w Community T O T S, ale zawsze spoko. Walkout mile widziany, foder jak najbardziej potrzebny. Zatem takie trafienie Kowacicza też przyjmuję, no nie powiem, że z radością, ale, ale z akceptacją. No ale jedną niebieską kartę to ja liczyłem, że tu naprawdę zobaczymy, a teraz trafiam Eriksena, który nawet nie sprawia, że lampki idą do góry. Co tak troszeczkę mnie smuci, nie będę ukrywał. Bo liczyłem, że te paczki okażą się jakimś niezrównanym patentem na szczęście, a na szczęście to ja mam lepsze paczki zostawione jeszcze. No i na przykład to może być jedna z nich, jedenastu piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus tylko z Premier League i... Dobra, przez chwilę nie miałem pojęcia, co się dzieje. Ja, ja nie wiedziałem, że Lindelof ma Motma, nie? Jakby, okej, fajnie, spoko traf, ale... Ale mój mózg, nie widząc <laughs> niebieskiego, zupełnie zwariował. Ale spoko paczka, mam jeszcze Fabinho, osiemdziesiąt cztery, jeden duplikat, jest spoko. W ogóle jakby, no nic złego o tej paczce powiedzieć nie mogę, <laughs> ale Modm? Jakby skąd? No to może tu, to jest dwóch, dwóch, dwóch zawodników osiemdziesiąt sześć plus, więc walkout był oczywisty. Messi, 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 Ankara, Messi, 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 Messi. Dobrze, w sensie, no trudno, żebym zareagował jakoś dużo lepiej na Messiego, ale jest Messi, który nie wiem w sumie ile jest warty, ale warty jest dziewięćdziesiąt jeden punktów overalla w S B C i to się liczy, bo zawsze w tamtej paczce mógł na mnie czekać, nie wiem, Trent Alexander-Arnold z, z Tonim Kroosem, więc nie było źle. Tak jak na przykład w tej paczce. Chociaż w sumie jest tutaj Dromel, który przynajmniej daje nam dziesięć koła, no to zawsze coś. Choć nie ukrywam, że wolałbym zobaczyć tutaj jakąś niebieską wreszcie animację, no bo kurczę, nie mówię, że ja mam trafiać od razu Erlinga Haalanda, ale jakiegośkolwiek Totsa miło by było zobaczyć. Za to mamy kolejny walkout z Italii, będzie to Marco Verratti, e, więc ten Paryż jest jest tutaj obecny, no szkoda, że nie, nie ma Kyliana Mbappé w specjalnej wersji, którego mógłbym trafić. Wtedy byłbym dużo bardziej zadowolony. Już na pewno byłbym bardziej zadowolony niż z tych paczek, no bo to jest no naprawdę nieprzyjemne. Mam nadzieję, że jeszcze podczas trwania Totsów Premier League dadzą piki, no bo tam wierzę w swoje szczęście, a tu no idzie mi naprawdę słabo. No dobra, zatem przejdźmy już teraz do wagi cięższej tych paczek. Mamy dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus, mamy paczkę z Totsem społeczności. Na początku jednak jeden z dwóch piłkarzy osiem pięć do wyboru. Mam szczęście w pikach i wierzę, że ono tu... No nieważne, nic, nic nie mówiłem. Po prostu otwórzmy paczkę z Totsem, żeby wreszcie zobaczyć tę niebieską animację. I mamy tu hiszpańskiego golkipera. Powiem tak, no przynajmniej ocena ogólna nie jest zła. No ale David De Gea ani mi do drużyny nie pasuje, ani mi życia nie odmieni. No ale foder zawsze jakiś tam jest. I mam nadzieję, że tego samego nie powiem po tej paczce, bo tu mamy dziesięciu piłkarzy, osiemdziesiąt pięć plus. Więc naprawdę liczę, że zobaczymy...
No to Messi albo Ronaldo, albo Mbappé. Hugo Lloris. No nie. Przy, przynajmniej nie ma duplikatu? Mam nadzieję, że to samo będę mógł powiedzieć po paczce za trzy tysiące FIFA Pointsów. Ale najpierw otwórzmy ikonę, a potem jeszcze musimy zrobić jedną paczkę z S B C, żeby duplikaty, wiecie, no fifowa matematyka, no kto z nas nie był w tym miejscu? W sumie ja nie byłem dawno w takim miejscu, kiedy... Kurczę, naprawdę te trafy wyglądają bardzo źle. Ale może ta paczka z ikoną to zmieni. Liga Ikon. E, gdzie my to mamy? Okej, kraje. E, i zacznijmy sobie od góry. Mam nadzieję, że nie będziemy mieli tu Argentyńczyka i dobrze, ale może będzie Brazylia. Może zobaczymy tutaj wreszcie Ronaldo, Nazario. No nie, jakby byłem gotowy na wiele wyskakujących traf, e, kart, więc e, no, no, po prostu spodziewałem się, że tak będzie. No z Anglii nie ma nikogo, kogo bym chciał i nikogo nie trafiamy, no bo Rooneya już niestety miałem. Jest Francja, Thierry Henry, Vieira. To byłoby super i z Francji z... Nie... A jest, dobra, trafiłem Petita. Ech. Znaczy, legenda Arsenalu, ale, tak jakby to powiedzieć, obawiam się, że z, z Dawidem De Geą za rękę mogą pójść w tym samym kierunku i nie będzie to wyjściowy skład. Yo, on kosztuje siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. Ała. Ale czasem musi poboleć, czasem po prostu trzeba wycierpieć i to wraca z nawiązką. I, i wierzę, że ta paczka da nam w końcu chociaż trochę radości w tym smutnym, jak... No, no bardzo smutnym odcinku, to, to chciałem powiedzieć. Zatem zobaczmy, rozbudowa Premier League. To jest naprawdę paczka, która może być solidna. Jedną tego typu już dzisiaj otworzyliśmy, prawda? Więc tutaj naprawdę liczę na to, że będzie lepiej niż, niż w tamtej. I zobaczmy, czy wreszcie uświadczę niebieskiej animacji. Jest! I kto to będzie? Jest kapitan, my skipper! Jest Daw- jest Martin Odegaard! Mamy trafionego Totsa, o matko, ile to było czekania. No ale jest. Z kartą beznadziejną, ale jest. W dodatku razem z nim jest Thomas Partey, proszę bardzo. A Martin Odegaard, no to ciężko, żeby ta karta cokolwiek kosztowała, no bo jest po prostu kartą słabą. Wystarczyło, Martin, pograć w Championship, no i tam byś dostał dziewięćdziesiąt cztery, pięć oceny ogólnej i dobre staty. No ale dobra, pójdźmy za ciosem. Jeden toc jest, to liczę, że w kolejnej paczce będzie drugi. To jest paczka za pół miliona monet i mamy kartę Team of the Season i to jest Chile i to jest bramkarz, to, to nie mam pojęcia. No, dziewięćdziesiąt jeden oceny ogólnej, no spoko. Nie, nie spoko, bo nie przykrywa nam nikogo ciekawego.
Chociaż nie jest to zła paczka, jeśli chodzi o liczbę kart T O T S. No jest ten James, ale on taki jest, eh, taki średni. No jeszcze za-, zaglądamy do kategorii duplikatów, tu oczywiście parę kart ciekawych jest, ale, ale no, no one nie są jakieś mega interesujące, przyznam szczerze, na razie, bo przede wszystkim nie mam S B C, w które mogę je wrzucić, zatem to biorę do klubu, tych piłkarzy sobie odbieram, mając Varana praktycznie na, no, no może nie na stałe, ale na długo i na bardzo długo. I tych panów biorę do klubu, to sobie stakuję, a ci wszyscy poczekać muszą na jakieś lepsze S B C. Oceny ogólnej raczej nie jest to jeden z tych, którzy mogliby ruszyć nasze serca. Tak też myślałem, ale dobra, on ląduje do klubu, to jest oczywiście foderek, ale teraz już naprawdę liczę na to, że dostaniemy ciekawych zawodników. Na początku niezbędnik T O T S, e, widzę, że tutaj bardzo nam się zrobi nierówno z fapońcami, więc jeszcze pewnie te dwieście dorzucę, żeby to wyrównać. Paczka nie najlepsza, ale w środku może coś ciekawego być. A nie może być, bo myślałem, że, że tutaj te piki będą ciekawsze. No nie, no to to jest tylko i wyłącznie fajna paczka, jak trafię Varana. O, no właśnie tak, bo dzięki temu mam już na nim sześćdziesiąt siedem spotkań. <laughs> No to, to już, to już, słuchajcie, to robi się z niego prawie zawodnik na stałe. No dobra, ale to była taka paczka na rozgrzewkę. Teraz otwieramy kolejną, drugą w tym odcinku za pół miliona monet. I proszę, żebym zobaczył tutaj kartę Team of the Season i jest! Jaka flaga? Zinchenko! To będzie duplikat, bo to jest trzeci Zinchenko, którego trafiłem. Do tej pory trafiłem dwóch wymiennych, ale może ta paczka schowa tu jeszcze Williama Salibę. Jeżeli tu byłby Willo, to ja będę przeszczęśliwy. Zobaczmy. Nie ma Saliby? Eee, ja tamtego squickselowałem? Aha, to wiele wyjaśnia. Okej, teraz jest tak, jak być powinno, aczkolwiek problem jest taki, że niestety znaczącą większość z tych panów e, będę musiał squicksellować w tym momencie, bo nie mam S B C, w, którą, w które chciałbym ich wrzucić. Zatem, no dużo ciekawych kart niestety tutaj będę musiał się pozbyć. I to wszystko przez to, że jestem dzbanem, bo mogłem otworzyć najpierw paczki wymienne i wtedy nie byłoby problemu. Ale przynajmniej znów trafiłem w Varana i Sona, co sprawia, że Koreańczyka mam na sześćdziesiąt spotkań już chyba, a Varana na osiemdziesiąt siedem. No i strasznie głupio zrobiłem z tą paczką e, niewymienną. To było głupie fest. Takie, takie w moim stylu. Dlatego też paczkę tę, e, gdzie mamy czterdzieści dwa procent szansy na Totsa, otworzymy sobie na sam koniec, bo tutaj e, większość z tych kart to będą już duplikaty, a teraz przejdziemy do tej, e, gdzie mamy zawodników, których możemy sprzedać i liczę na to, że będziemy mogli zobaczyć tu kolejną niebieską animację. Niestety nie, i to będzie Niemiec.
Joshua Kimmich, no przynajmniej wysoka ocena ogólna, ale poza Kimmichem naprawdę fatalna ta paczka. No ale to jest to, co mówiłem, przynajmniej mamy tutaj troszkę duplikatów, których już się nie będę pozbywał za zero. No i druga z tych paczek, zobaczmy, czy będzie niebiesko, jest niebiesko, proszę, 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 nie, bramkarz, znamy się, znamy się, chłopie, znamy się. I, i to mi się nie podoba, że my się znamy. No dobra, to dajmy sobie tą szansę na niebieskich zawodników. Wysokie one są i tu mamy kartę T O T S, ale proszę, żeby ona była dobra, Szwed, nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze. W sensie statystyki nie są złe e, u tego zawodnika, no ale my chcemy innego napastnika, takiego, no, no z Premier League. Chociaż ogólnie to jest świetna paczka, tak swoją drogą. Jak patrzę na to, co tu trafiamy, to jest naprawdę okej. <laughs> Jeszcze Son na siedemset spotkań, super. No bo sami zobaczcie, Son do Sona i lepsza ranga będzie robiona. Dobra, no nie będzie, ale, ale się rymowało. Tych niezbędników T O T S było chyba więcej, więc otworzymy sobie jeszcze ten, no i na sam koniec pójdzie tamta paczka za dwa tysiące FIFA Points. A tutaj jest walkout, ale nie jest to T O T S, więc to mnie nie interesuje, nawet Mbappé by mnie nie interesował, tym bardziej Kalidou Koulibaly oraz siedemdziesiąty siódmy Trent Alexander-Arnold. Mogłaby być kupka duplikatów, no nie? Dużo łatwiej by się żyło. No ale jeśli czegoś mam być pewny, to duplikatów właśnie. W tej ostatniej paczce, e, którą otworzymy teraz. E, będzie to paczka niewymienna, e, ale liczę na to, że mając siedemdziesiąt osiem szans na T O T S, trafimy tutaj jakiegoś naprawdę wybitnego. Nic więcej w tym odcinku nie otwieram, ale mam nadzieję, że zobaczymy teraz tutaj coś naprawdę wiel... Nie wierzę w to. Przynajmniej dużo tych toców trafiłem dzisiaj, nie? No tutaj nikt nie zaprzeczy. Plus czuję się, jakbym już serio mógł powiedzieć, że trafiłem Varana i Sona. Bo tych gości mam w klubie już naprawdę niemal na stałych kontraktach. No jest to jakiś plus, ale czy było to warte tyle FIFA Pointsów? Nie wiem, choć się domyślam.